Wszyscy luckyluke77 z tej strony teraz serdecznie, a dzisiaj sobie rozgrywamy meczyk limitkami z tych dwóch dużych puszek, które mamy 9 saszetek i 3 limitki. Ja filmik włączam jeszcze raz, bo oczywiście jak to ja standardowo w stron zawadzą pudełka i statyw sobie zlatuje. Zobaczmy, kto jest na limitkach. Więc tak, macie pierwszą limitkę do Sergio Ramosa, proszę bardzo, czyli Hiszpania się zmierzy. Druga limitka, kodzik macie do niej, to jest nasz lewy. I trzecia limitka, do której dostaniecie kodzik, to jest Paul Pogba, więc Francja. Z tej puszki się wejdą. No i oczywiście saszetek 9. Aż mam nadzieję, że tym razem już nie nawalę, bo ostatnio coś mi się za często z tym zdarza. Proszę bardzo, łapcie kodzik do kolejnej limitki, którą jest Harry Kane, czyli reprezentacja Anglii. Kodzik do kolejnej limitki, proszę bardzo, a jest nią Toni Kroos, czyli reprezentacja Niemiec. I łapcie limitkę do, kodzik znaczy się do Virgil van Dijk, czyli będziemy mieli też kadrę Holandii w rywalizacji. No i będzie się działo. Saszetek będziemy mieli 18 do wykorzystania. No i zobaczymy, jak to będzie z tym wszystkim. Proszę bardzo, więc pojedynek sześciu narodów będziemy mieli, tak zwany pojedynek, bo zmierzy się ze sobą Hiszpania, Polska, Francja, Anglia, Niemcy oraz kadra holenderska. Oczywiście karty specjalne będziemy, jak się przytrafią, kładli już na puszki. I oczywiście mamy karty specjalne fansy co dwie paczki, parapy co 4, rarki co 20 i karty z Ligi Narodów co 7. Zobaczymy, jak będzie już z kolekcją, jak już Euro 2020 się zacznie. Zobaczymy, co tam wtedy się będzie działo z tą kolekcją i tak dalej. A po kolei mamy Słowaka Dudę, Szweda Lustiga, Włocha Florenciego, Finn Toivio. Mamy tutaj Walijczyka Wayne'a Hennessy'a. I mamy, proszę bardzo, punkcik dla Van Dijk'a, bo mamy plastik z reprezentacją Holandii, tak więc na prowadzenie na razie wysunęła się Holandia. Karty zwykłe też tam będę dawał na puszkę. I tak dalej. Mamy tak, Turek Mali, Walijczyk Davis, Szwed Forsberg, kolejny Walijczyk Lawrence. Mamy tutaj Szkota McGregora.
Ostrożnie to trzeba zrobić i mamy punkt dla Niemców, Jerome Boateng. Czyli na razie póki co karty specjalne nam tutaj rozdają punkty. O i proszę bardzo, od razu odpowiedź Holendrów. Drugi punkt, tym razem Promes. Mamy Szwajcara Rodrigueza, Norwega El Abdellaouiego, drugiego Szwajcara, Czakę. Mamy tutaj Irlandię Północną, Magennis. I mamy tym razem Fellainiego, Fansa z Belgii. Znaczy jeszcze, czy kogoś tam nie pominąłem. Na razie póki co wszystko się zgadza. Lecimy dalej z naszym pojedynkiem. Zacznę dalej. Szkot Fraser, Rumun Kirikesh. Mamy dla Niemców punkcik. Punkcik Manuel Neuer. I na razie to Niemcy i Holandia karty rozdają, po 2 punkty mają. Rumunia. I trzeci punkcie od razu Niemcy, Leroy Sané. A na specjalnej mamy Słowaka Roberta Maka, key player. Na razie Hiszpanów, Polaków, Francuzów czy Anglików na razie brak. Portugalczyk Danilo Pereira. Mamy to, Polacy. Artur Jędrzejczyk, jest punkcik dla naszych. Chorwat Modric, Węgier Lang. Mamy Chorwata Kalinicia. I co mamy na specjalnej? Mamy logo Ligi Narodów. Proszę bardzo. Damy je tym razem tutaj. I lecimy dalej. Mamy kolejnego Węgra, Nocia. Mamy Irlandczyka Dafiego, Duńczyk Poulsen. Mamy Włocha Romagnolego. Jest punkt dla Hiszpanów. Mamy Busquetsa. Jeszcze na Francję i Anglię czekamy. A na specjalnej Norweg Tarik Elyounoussi na fansie. Dalej mamy Włocha Jorginho. Irlandia Północna Evans. Kolejny punkt dla Hiszpanów Rodrigo. Więc teraz Hiszpania 2 punkty na równi z Holendrami. Prowadzą z 3 punktami Niemcy. Szwecja. Hegdal, Słowak Huboczan. A na specjalnej Matthijs de Ligt. I to jest trzeci punkt dla Holendrów też zarazem.
No, jedziemy dalej zatem. Może rarka jakaś po drodze się przytrafi. Czy my Norweg Henriksen, Grek Sokratis Papastathopoulos. Jest Gareth Bale, Walia, Norweg Alesami. I mamy Polaka znowu, Bartek Bereszyński, 2 punkty Polska ma. I jeszcze Niemcy, czwarty punkt, Mats Hummels. Proszę bardzo. Niemcy dalej prowadzą. Mają 4 punkty, już 5 mają punktów. Toni Kroos, Francja punkt, Benjamin Pavard, czyli nowy nabytek Bayernu, Szkot Patterson i proszę bardzo, jest za ciosem Francuzi idą, drugi punkcik, Antek Griezmann, jeszcze jest Węgier Kadar, a na specjalnej jest i Anglia, wreszcie punkcik na ich koncie, Dele Alli, dopiero pierwszy punkt na ich koncie. Zobaczmy dalej, mamy Fina Pukiego, jest Francja, Varane, trzeci punkt na koncie. Słowak Lobotka, jest Vilhena, punktów 4 na koncie Holandii. Norweg Mohamed Elyounoussi, a na specjalnej Anglia John Stones, czyli na razie Anglicy kartami specjalnymi wracają do gry, 2 punkty na koncie. Czech Souček, Duńczyk Matthias Jorgensen, Norweg Rune Jarstein, Szkot McKenna, Grek Tzavelas. A na specjalnej Norweg Rising Star Sander Berge. Zobaczmy dalej. Belg Courtois, Chorwat Vrsaljko, Francja punkt, kolejny, 4 punkty już mają Francuzi, Paul Pogba. Portugalczyk Cancelo, Czech Schick. A na specjalnej mamy Duńczyka Lasse Schöne, fans favorite. Idziemy dalej, mamy Słowaka Dudę, Szwed Lustig, Belg Eden Hazard, Grek Mitroglou. Mamy tu Fina Hradeckiego i tym razem bez punktów dla drużyny, bo mamy plasticzek z kadrą Kosowa. Trzymy dalej. Turek Mali, Walijczyk Davis, Czech Kalas, Irlandczyk Long, Szwed Berg. A na specjalnej mamy Węgra Game Changer Soloj.
Dalej jest punkt dla Holandii, Promes, no to jeszcze z tej chwili 5 punktów, tak samo jak Niemcy. Szwajcar Ricardo Rodriguez, punkt dla Hiszpanów, Isco, 3 punkty na koncie Hiszpanów. Skriniar, do tego Cristiano Ronaldo jeszcze. A na specjalnej Słowak Szkrtel, Fansik. Jeszcze 3 saszetki do końca. No i zobaczymy, kto te zawody wygra. Mamy tak, Szkot Fraser, Rumun Kirikesh, jest Holandia, Nathan Ake, to już jest 6 punktów. Holandia prowadzi. Irlandia Północna, Norwood, Irlandczyk Brady, a na specjalnej Irlandia Północna, Kyle Lafferty. Na fansie. Mamy Portugalczyka Danilo Pereira. Jest punkt dla Polski, Artur Jędrzejczyk. Trzeci punkt na naszym koncie. Alan McGregor ze Szkocji. Kante, Francja, piąty punkt na koncie. I Anglia jeszcze trzeci punkt dokłada. Stones. I mamy reprezentację Gruzji na plastiku. No i mamy ostatnią saszetkę. Prowadzi Holandia, 6 punktów. No zobaczymy, czy Holandia to wygra. Czy będzie inaczej? Węgier Noć, Irlandczyk Duffy, Portugalczyk Patricio, Belg De Bruyne, Walijczyk Hennessey. I tutaj kodzik łapcie do ostatniej karty, którą jest Belgia, Romelu Lukaku, Game Changer, a więc ostatecznie wygrywa całe to starcie reprezentacja Holandii z 6 punktami. Drugie ex aequo miejsce Francuzów z Niemcami po 5 punktów, reszta zdobyła po 3 punkty. A tak to ogólnie wszystko jest ok. No i piszcie, co o tym pojedynku myślicie. Oczywiście łapeczki w górę wskazane, klikanie subika także. Pozdrowionka dla Was i do zobaczyska.